Witajcie, witajcie na kanale Kamper Week.
Dzień dobry!
W ten mroźny poranek jedziemy na świetne jarmarki bożonarodzeniowe do Berlina. Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami!
A my jesteśmy już na miejscówce na dziko, miasteczko Bernau przed Berlinem, jakieś 20 km i stąd komunikację miejską, jak zawsze jedziemy.
O tu, o tu, jak bliziutko, proszę bardzo.
O tu, o tu.
Kupujemy bilety, wsiadamy i śmigamy na jarmarki.
6 euro za dobę. Idziemy zapłacić do automatu i widzimy się za chwilę.
S2 nach Tavo.
Jedziemy S2 do centrum Berlina.
Coś wam pokażemy. Gang Mikołajów, zobaczcie. No i wychodzimy na naszym ulubionym przystanku Alexanderplatz. I za nami widzicie wieżę Alexanderplatz i pierwszy jarmark. Wchodzimy. Ja wam tylko powiem, że w Berlinie jest ponad 100 jarmarków. To taka ciekawostka. A my idziemy po kiełbachę z grillu. Kiełbachy gotowe, sekunda, dosłownie sekundę to trwa, zobaczcie.
Idziemy po ketchup i musztardę.
Oczywiście nie może zabraknąć pieczonych migdałów i orzeszków w polewach słodziutkich. Proszę dzieci. Ale pachnie. Truskawkowe tym razem wybraliśmy. O, ej.
Dobre?
Pycha.
Wiki?
No.
Marcel?
I tak sobie spacerujemy i nie wiemy, na który jarmark znowu jechać, nie? Tyle tego tu jest. Ale teraz chyba pojedziemy autobusem na Kudamm. Tam jest pięknie.
Tak, tam mi się, jak patrzyłam po zdjęciach, najbardziej mi się podobało.
Koło Zoologischer Garten, no.
Ale jest naprawdę pięknie, ceny są o wiele niższe niż w Polsce, nawet patrząc na samą kiełbaskę.
Naprawdę. Prawda.
Jest pięknie po prostu, z jednego na drugi jarmark, trzeci, piąty, dziesiąty, naprawdę ich jest tutaj full.
Chodźcie z nami, jedziemy dalej. Jak widzicie, za nami już wieża Aleksanderplatz jest podświetlona, robi się już taka szarówka, a my uciekamy na najpiękniej, na kolejny Weihnachtsmarkt, czyli jarmark bożonarodzeniowy.
No a teraz jest najpiękniej, na kolejny jarmark bożonarodzeniowy.
Na Kudamm jedziemy. Pięknie Berlin jest podświetlony, naprawdę. Wieczorem polecamy. My co roku Sylwestra spędzamy w Berlinie, ale w tym roku wyjeżdżamy. Niespodzianka, oglądajcie nasze filmy, także nie będzie nas. Jak już wiecie, czy nie wiecie, jak oglądaliście nasze poprzednie filmy z Berlina, to kupujemy bilet całodobowy na całą komunikację po całym Berlinie, metro, nie metro, autobusy i właśnie sobie pojedziemy teraz linią 100, która jedzie przez no, chyba największe atrakcje Berlina, nie? I zabytki.
Tak, ale jak wysiedliśmy właśnie na Alexanderplatz, to mamy raz, dwa, trzy, cztery jarmarki obok siebie.
O!
Chodzicie po prostu spacerkiem.
Tak, tak.
Teraz przechodzimy mostem nad rzeką Szprewą, po której możecie się przepłynąć statkiem wycieczkowym. Nawet w zimę, zobaczcie, pływają statki.
To jest mój ulubiony odcinek do zwiedzania po prostu, nawet jak nie ma jarmarku.
Petarda. No. Zbliżamy się do Wyspy Muzeów. Przepiękne budynki, a po naszej lewej stronie kolejny jarmark. Spójrzcie. Biegniemy, jest nasz autobus. <laughs> Zdążyliśmy? Wyspa Muzeów. A teraz specjalnie dla Was wysiedliśmy z autobusu na przystanku Brandenburger Tor, czyli Brama Brandenburska. Chcemy Wam pokazać, jak pięknie wieczorem wygląda brama. O każdej porze.
Piękna choinka!
No super. Za nami znajduje się wspomniana właśnie Brama Brandenburska, przepięknie oświetlona w nocy. Musicie tu przyjść, koniecznie. Obok macie Reichstag, też warto podejść. No i choinka świąteczna.
Czyż nie jest tu pięknie, pięknie podświetlona Brama Brandenburska?
Naprawdę polecamy. Polecamy wieczorem, jest przecudownie.
My uwielbiamy tu jeździć, tak więc może was zamęczymy Berlinem i Rugią wakacje, ale po prostu jest sztosik.
W każdym kierunku. Tak, ale jest ładnie. Spójrzcie w tamtym kierunku też bardzo ładnie. Ulica Unter den Linden, jedna z największych ulic w Berlinie. Też przepięknie oświetlona.
Wiosną, latem super się przejść wzdłuż, naprawdę mega.
Tak, pokażemy Wam jeszcze może tutaj Reichstag i lecimy na ten drugi obiecany jarmark, na Kudamm.
Tak.
Tutaj na tym placu, ten plac nazywa się Pariser Platz. Co roku odbywa się Sylwester organizowany przez miasto Berlin. My tutaj, tak jak mówiłem, już chyba czwarty czy piąty Sylwester spędziliśmy. Zobaczcie, centrum miasta. No jak to w Berlinie. Hałas. <laughs> Ale my lubimy to miasto. Za nami widzicie Reichstag. A przed nami chyba nasze najpiękniejsze miejsce w Berlinie, nad rzeką Szprewą. Już Wam pokazuję.
O, już trochę widać tą kopułę. Możecie zwiedzić ją oczywiście. Jest dostępna dla turystów. No, pięknie podświetlone. Fajne choinki. Praktycznie w każdym miejscu piękne, duże choinki. Dobra, idziemy do autobusu. Wsiadamy, jedziemy na ten jarmark. No i jeden przystanek, już wysiadam z autobusu, ale zobaczcie, jaki widok przez przednią szybę, już wam pokazuję.
Ale tu jest pięknie, po prostu bosko.
No jeden chyba z naszych ulubionych jarmarków, nie?
Jest najpiękniejszy.
Przy Zoologischer Garten. Musimy przejść na drugą stronę.
Musimy iść na pasę.
Naprawdę sztos. Tu jest ładnie. Wszystko oświetlone. Pięknie. Zobaczcie tam. Tam za mną. Mega. Fajnie. Idziemy na pasy. No i wchodzimy, ale jest mega ładnie, to się wszystko prezentuje.
Jest naprawdę tak kolorowo tutaj w tym Berlinie.
Jest magicznie po prostu.
Magic, magic.
Śnieg by się jeszcze tylko przydał.
Przepięknie. No, no śniegu brakuje tylko, ale wiecie, nie możemy mieć wszystkiego. Ale pan tam makaronik robił.
Namieszał.
Parmigiano Reggiano, z serem. Pachnie tak, że bomba. My już najedzeni, wiecie, po tych kiełbaskach, orzeszkach, ile można. Pieczone kasztany. Te jarmarki to normalnie ciągną się kilometrami. Co nie, Dori?
Idzie się, idzie, tak Jarek? <laughs>
Idzie się, idzie, ale naprawdę fajnie.
Ale jest przecudownie, pięknie, magicznie, naprawdę sztosik.
No i powiem wam, ludzi też full, ale to robi klimat właśnie. Bo co to by było, jakby ludzi nie było, nie? Pięknie. A my teraz przechodzimy przez pasy i zobaczcie, jaki fajny Mikołaj podświetlony tutaj. A z drugiej strony bałwan duży, nie? Podejdziemy tam jeszcze, czy nie? Do tego bałwanka?
Idziemy no pewnie, jest tu pięknie.
Całe miasto oświetlone. Bardzo ładnie.
Ale żeby się dostać do tego bałwana, to
Można chodzić jak do rana. Nie wiem, ile kroków dzisiaj zrobiliśmy, ale grubo. No i wiecie co, już tutaj wystarczy, połaziliśmy. Wracamy na ten Alexanderplatz, na ten pierwszy jarmark, gdzie było jeszcze jasno. Tam nam się też bardzo podoba, lubimy tam jeździć. Tam są zawsze jakieś występy, jakieś...
no, takiego grubszego.
Coś się dzieje po prostu.
Jeszcze jeden z największych domów towarowych w Niemczech, KaDeWe.
Idziemy na shop.
Teraz idziemy na churrosy.
To idziemy!
O. Idź, Marcel, weź.
O.
I dzieci wyczekane rączki wykładają.
Churrosy.
<laughs>
Churros. Churrosy.
Ty daj to dzieciom, a nie!
Bite.
<laughs>
7 euro takie churrosy.
Próbujcie, Marcel. Wiki, dawajcie. Wow! <laughs> Dawaj, Wiktorka, opinia.
Dobre?
Pychotka?
Ale mega słodkie.
Marcel? Mega słodkie? Tak? Pójdziemy na prawo.
Już naprawdę jedziemy na ten Alexanderplatz. <laughs> No to tu, to tu, to shopping, ale...
Już nogi nam odpadają po prostu.
No, ale jest naprawdę cudownie.
Jest co zwiedzać.
Jest. Ale wieczorem jest klimat, nie?
Tak, koniecznie wieczorem.
Tak.
I wsiadamy do autobusu. No i jesteśmy na miejscu, właśnie wysiedliśmy z autobusu. Za nami widać pięknie Alexanderplatz oświetloną. I wchodzimy na ten jarmark jeszcze raz. I pokażemy Wam, bo te dwa jarmarki w sumie na Alexanderplatz są połączone razem, także nawet możecie nie wychwycić, kiedy jest jeden, a kiedy drugi. Ale już idziemy, chodźcie. Wchodzimy. I jeszcze jedna kwestia, bo dużo ludzi nam pisze zawsze w komentarzach, że nie boicie się jechać do Berlina.
Jak to?
No, nie bójcie się, słuchajcie, tu nie biegają ludzie z maczetami. Jest naprawdę w miarę bezpiecznie. My tu często jesteśmy, kilkadziesiąt razy już kamperem byliśmy, nie jednym. 4 czy 5 razy na Sylwestra sami. Jest mega bezpiecznie.
No i widać, gdzie jesteśmy, nie muszę nawet mówić, prawda? Aleksanderplatz, yeah! No tutaj Dori to jest, nie? Full. Nie wiadomo, w którą uliczkę skręcić, jest tego tyle.
Idziemy do.
Mega. A za nami wieża.
Może banana w czekoladzie.
Dobra, starczy na dzisiaj, nie? Już tych jarmarków, kurde, nogi bolą, z 10 kilometrów zrobiliśmy w nogach.
Oj, zwiedziliśmy dużo. Nie mówiąc o nas, ale dzieci dały radę tyle, naprawdę.
Ale dzieci dały radę. Także widzicie za nami U, czyli U-Bahn, metro, Alexanderplatz. Zjeżdżamy w dół i jedziemy do nas, nie? Do Bernau.
Do naszego apartamentu. W kamperze.
Benimares. Tak. No i teraz musimy znaleźć stację U2. I to naprawdę jest kilka kondygnacji tego metra. Berlin posiada wiele linii metra, także Google Maps wszystko załatwia. Nastawiacie sobie komunikację miejską. Wszystko wam pokażę, gdzie jechać, gdzie się przesiąść, gdzie wysiąść. O. W końcu dobrze usiąść, nie Marcel? <laughs> No i szybka przesiadka z U2 do S2, czyli z metra do takiej kolejki naziemnej S. Czyli musimy teraz sobie na górę pojechać. To jest najlepsze. Nie stoi w korku. <laughs> Jeździ co 3 minuty. O, gdyby nie to, to Berlin byłby. Zobaczcie, wysiadamy na Pankow. No i wsiadamy do S2. Ciśniemy już do samego kampera. Jak Dori, się czujecie zmęczeni?
Oj tak, co?
Cały dzień, nie Wika? Tak? <laughs> Zmęczeni, ale chyba nie głodni, co?
Parę tysięcy kroków zrobiliśmy, no ale kalorie uzupełnione też były.
No, prawie 20 tysięcy kroków.
Słodyczami, orzeszkami.
No. Marcel, prawie 20 tysięcy kroków zrobiliśmy. <laughs> Ładnie, nie? No, po Berlinie to się chodzi i się nie czuje. Tu, tu, w prawo, w lewo, nie? Jest tych jarmarków. No ponad 100, także my byliśmy na 3 czy 4. 3, nie? No. No i jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Bernau Friedenstal. I zobaczymy, czy nasz kamper stoi, nie?
No, musi.
Bezpiecznie. <laughs> Jest już wieczór, wiecie co? 21:20, zobaczcie.
Już kampera widzę z daleka. Powiem Wam tak, no parking jest ogromny, zawsze pusty. Nie spotkaliśmy tu nigdy kampera. Są dla kamperów 4 miejsca, teoretycznie, bo tak naprawdę blisko siebie musiałyby stać, czyli tak naprawdę na dwa kampery. Niby podłączenie do prądu jest, ale z tego co czytam na Park for Night z komentarzy, to piszą, że ten prąd nie działa, nie ma go tutaj. My nigdy nie korzystaliśmy, bo mamy swój prąd. No jedyny minus, że to miejsce dla kamperów jest na samym końcu w rogu i tam jest ciemno. Pokażę Wam, zobaczcie. Tam na samym końcu, tam w rogu stoi kamper. No wszystko w porządku, kamper cały, bezpieczny. Czy bezpiecznie tu? Uważam, że nie. Jest ciemno, nie ma tu żywej duszy, każdy może przyjść. Myślę, że policja tu co jakiś czas zagląda. Powiem Wam tak, my tu lubimy, mieliśmy miejscówę też w centrum Berlina, ale trzeba było jechać godzinkę dłużej, bez sensu pchać się w te korki. I powiem Wam tak, 6 euro, tam mieliśmy za darmo, 6 euro, nieduży koszt, można zapłacić jest około, nie wiem, 25 zł, ale to nie jest parking dla każdego. Obok macie autostradę i kolej, także no jest głośno, nam to nie przeszkadza na przykład, ale wiem, że niektórym przeszkadza, jak widziałem komentarze na Park for Night, szczególnie Niemcy piszą, że nie da się tu spać, nam to naprawdę nie przeszkadza. No i co? Do zobaczyska, trzymajcie się, subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, łapeczka w górę, mile widziana. Trzymajcie się, hejka, do następnego odcinka. Cześć, o, pojechał pociąg. <laughs>